Toby i czekające drzewo. To był początek sezonu kwitnienia w Harmony Hollow. Czas, gdy dzikie kwiaty malowały las na wszystkie kolory. Pszczoły nuciły kołysanki, a wiatr pachniał miodem i mchem. Ale w tym roku czegoś brakowało. Żółw Toby stał obok swojego ulubionego drzewa, drzewa gwiazdolistnego, i zmarszczył brwi. Jeszcze nie zakwitło, powiedział cicho. Drzewo gwiazdolistne zawsze zakwitało pierwsze. Jego srebrzyste kwiaty lśniły w porannym słońcu, a nocą rozświetlały się niczym maleńkie lampiony. Ale w tym roku jego gałęzie były wciąż nagie. Wiewiórka Squeaky podbiegła z koszem gałązek lawendy. Gotowa na festiwal kwitnienia? Toby spojrzał w dół. Nie do końca. Co się stało? Zapytała. Drzewo gwiazdolistne nie rozwinęło jeszcze kwiatów, powiedział. Czekałam cały tydzień. Przychodzę sprawdzać co rano. Skrzypiąca przechyliła głowę. Może po prostu w tym roku jest późno. Wiem, powiedział Toby, ale wciąż mam nadzieję, że się pospieszy. Jego skorupa lśniła delikatnym, żółto-szarym blaskiem niecierpliwość. Pojawił się Szop Remy, trzymając tacę z orzechowymi ciasteczkami. Nadal nie ma kwiatów? Nie, odparła skrzypiąca. Toby obserwował go codziennie. Toby westchnął. Nawet mu czytałem. Dałem mu wody. Zaśpiewałem mu. Nic nie działa. Remi uśmiechnął się szeroko. Próbujesz popędzić drzewo? Toby zamrugał. No, może? Właśnie wtedy nietoperz Luna sfrunął z wierzchołków drzew i cicho wylądował obok nich. Wskazała na swoje uszy, a potem na ziemię pod drzewem. Toby uklęknął i nasłuchiwał. Kap, kap, kap. Woda poruszała się pod ziemią powoli, głęboko, równomiernie. Mówi, że drzewo działa, wyszeptał Toby. Nawet jeśli jeszcze tego nie widzimy. Luna skinęła głową z uśmiechem. Toby usiadł na skrawku mchu i spojrzał w górę na nagie gałęzie. Wziął głęboki oddech. Potem wyszeptał: Dobrze, poczekam. Inni siedzieli z nim, Remi zajadał się ciastem orzechowym, Squeaky tkał wianki z kwiatów, Luna nuciła cichą piosenkę nietoperza. Zostali, aż słońce schowało się za wzgórzami, a niebo stało się różowe jak wata cukrowa. Wciąż nie było kwiatów. Tej nocy Toby zwinął się w kłębek, czując się trochę rozczarowany, ale też trochę dumny. Bo dzisiaj nie próbował sprawić, by drzewo zakwitło. Po prostu pozwolił mu zakwitnąć.
Następnego ranka Toby obudził się przed wschodem słońca. Cicho stąpał przez leśną rosę do drzewa gwiazdolistnego. Było jeszcze ciemno, ale coś błysnęło mu w polu widzenia. Podniósł wzrok. Zakwitł jeden kwiat. Błyszczał srebrem w porannym świetle, płatkami jak światło gwiazd i pachniał ciepłą wanilią. Toby uśmiechnął się tak szeroko, że aż bolały go policzki. Do południa zakwitło więcej kwiatów dziesiątki. Drzewo gwiazdolistne rozświetlało polanę niczym delikatne święto. Podczas wieczornego festiwalu zwierzęta tańczyły w jego blasku. Świetliki wirowały w powietrzu, a pszczoły brzęczały kołysankami. Luna wisiała na najwyższej gałęzi, radośnie się kołysząc. Squeaky podała Toby'emu wianek utkany z płatków drzewa gwiazdolistnego. Czekałeś, powiedziała. I spójrz, co zakwitło. Muszla Toby'ego lśniła złotem i bladym błękitem radością i cierpliwością. Rozejrzał się po swoich przyjaciołach, lesie, świecącym drzewie. Czasami powiedział, najpiękniejsze rzeczy wymagają czasu. I pod migoczącymi kwiatami Harmony Hollow się z nim zgodziła. Toby i tajemnica brakującego dźwięku. Pewnego wietrznego poranka w Harmony Hollow coś było nie tak. Żółw Toby wyszedł ze swojego domku na drzewie i przechylił głowę. Żadnych ćwierkających ptaków, żadnych wiewiórczych pogawędek, żadnego szemrzącego strumyka. Po prostu cisza. Toby zamrugał. Gdzie podziały się wszystkie dźwięki? Jego skorupa lśniła delikatnym srebrem, kolorem ciekawości. Na dole nad stawem znalazł wiewiórkę Squeaky stojącą zupełnie nieruchomo. Coś jest nie tak, wyszeptała. Nawet żaby nie rechoczą. Szop Remy podszedł na palcach, mrużąc uszy, to tak, jakby cały las wstrzymywał oddech. Wspólnie sprawdzili wszystkie znane miejsca. Tama bobrów, żadnych stuków. Drzewo dzięcioła bez stukania. Wieża sowy bez pohukiwania. W lesie panowała cisza, zbyt cisza. Wtedy Toby zauważył coś niezwykłego. Szlak drobnych, świecących kamieni, prowadzący w stronę starego, wydrążonego drzewa na skraju lasu. Skorupa Toby'ego lśniła bladą zielenią. Skup się. Odwrócił się do pozostałych. Podążajmy za nim.
Świecące kamienie wiły się i obracały między drzewami, aż dotarły do wydrążonego drzewa. W środku panowała ciemność, z wyjątkiem pojedynczego, migoczącego kokonu zwisającego z gałęzi. Pulsował delikatnym światłem, a obok siedziała mała postać milcząca, z szeroko otwartymi oczami i pierzastymi uszami. Nietoperz. Podniosła nerwowo wzrok, gdy ich zobaczyła. Cześć, powiedział Toby łagodnie. Jestem Toby. Jak masz na imię? Nietoperz nie odpowiedział. Po prostu mocniej zacisnął skrzydła. Toby powoli usiadł. Jego skorupa uspokoiła się do błękitu nieba. W porządku, jeśli nie chcesz rozmawiać. Zastanawiamy się tylko, czy widziałeś, dokąd zniknęły dźwięki lasu? Nietoperz spojrzał na kokon i lekko skinął głową. Potem powoli położył na ziemi mały kamyk. Zaczął świecić i brzęczeć. Delikatny dźwięk, jak szum wiatru w drzewach. Nietoperz położył kolejny kamyk, potem kolejny. Każdy wydawał delikatny dźwięk. To wszystko, powiedziała Pisk. Zatrzymuję tu dźwięki. Ale dlaczego ta? Zapytał Remi. Nietoperz postukał się w pierś, a potem zwinął w kłębek. Łza zalśniła w kąciku jej oka. Toby zrozumiał. Jest tu nowa, a te dźwięki lasu może wydawały się zbyt głośne, zbyt głośne, zbyt szybkie. Nietoperz ponownie skinął głową. Toby odwrócił się do swoich przyjaciół. Nie próbowała ich zabrać. Po prostu zatrzymać je, żeby poczuć się bezpiecznie. Squeaky mrugnęła. Och, to ma sens. Remi uklękła obok nietoperza. Przepraszamy, że cię wystraszyliśmy. Chcesz, żebym pomogła ci delikatnie przywrócić dźwięki? Nietoperz spojrzał w górę. Powoli się uśmiechnęła. Wspólnie ułożyli świecące kamienie jeden po drugim wzdłuż ścieżki. Z każdym krokiem powracał dźwięk. Tup, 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 dzięcioł. Kropla strumień. Ćwierkanie ptaki śpiewające. A kiedy dotarli do polany, wiatr znów zaszeleścił liśćmi. Miękki, łagodny, zrównoważony. Nietoperz wziął głęboki oddech, rozpostarł szeroko skrzydła i po raz pierwszy pisnął. Był to cichy pisk, ale pełen ulgi. Nie musisz być głośny, żeby tu pasować, powiedział Toby z uśmiechem. Tej nocy nietoperz, którego imię, jak się dowiedzieli, brzmiało Luna, wisiał głową w dół na gałęzi przed domkiem na drzewie Toby'ego. Miał na sobie maleńki szalik wydziergany przez sowę i zajadał się suszonymi plasterkami mango. Gdy księżyc sączył się przez drzewa, Toby rozejrzał się po spokojnym lesie, wypełnionym teraz delikatnymi dźwiękami. Jego skorupa lśniła delikatnym wirowaniem błękitu, zieleni i fioletu, zrozumieniem, troską i cichą radością. A w tej ciszy las wydawał się bardziej żywy niż kiedykolwiek.
Toby i kłopoty z pokazem talentów. Pośrodku Harmony Hollow między dwiema brzozami wisiał wielki szyld. Leśny pokaz talentów dziś wieczorem. Wszystkie stworzenia mile widziane. Zwierzęta brzęczały z podniecenia. Wiewiórka Pisk żonglowała żołędziami. Szop Remy wypastował swoje buty do stepowania. Nawet sowa ćwiczyła dramatyczną interpretację Mossy Mountain Moonlight. Ale żółw Toby po prostu cicho obserwował. Występujesz, Toby? Zapytał bóbr Benny. Toby lekko się zarumienił. Nie, nie sądzę. Dlaczego nie? Zapytał Pisk. Świetnie potrafisz wszystkich uspokoić. Może mógłbyś opowiedzieć relaksującą historię? Nie wiem, odpowiedział Toby. To nie jest żaden talent, prawda? Jego skorupa lśniła delikatnym odcieniem niepewnej szarości. Tego wieczoru zwierzęta zebrały się na migoczącej polanie. Grzyby lśniły, świece migotały, a lampiony z szyszek zwisały z gałęzi. Burmistrz Borsuk wszedł na scenę. Witajcie, przyjaciele. Niech rozpocznie się pierwszy doroczny pokaz talentów w Harmony Hollow. Rozległy się okrzyki radości. Królik Juni machał wstążką w powietrzu. Remi stepował tak szybko, że iskrzył. Squeaky żonglował żołędziami, balansując na ogonie Beniego. Ale w połowie występu na scenę wskoczyło nowe zwierzę. Nikt go wcześniej nie widział. Mam na imię Jax, powiedział szakal z uśmiechem. I jestem tu, żeby wygrać. Rzucił się w wir szaleńczego popisu, skakał, wirował, a nawet przeskakiwał przez obręcz z kolczastych gałązek. Tłum wstrzymał oddech. Jax uśmiechał się coraz szerzej z każdym okrzykiem. Ale obracając się w stronę przodu sceny, wpadł na starannie ułożony zestaw instrumentów Beniego Trach. Wpadły na wstążki Juni, splątując je, a kilka z nich uderzyło w teleskop sowy, przewracając go ze smutnym trzaskiem. Wszyscy ucichli. O nie, wyszeptał skrzypiący. Nie chciałem, powiedział Jax, nagle wyglądając na zaniepokojonego. Poniosło mnie. Juni pociągnęła nosem. Moja wstążka się rozerwała. Sowa westchnęła. Soczewka mojego teleskopu pękła. Ramiona Jaxa opadły. Wszystko zepsułem. Właśnie wtedy Toby zrobił krok naprzód. Jego skorupa lśniła delikatnym błękitem i zielenią spokój i troska. Delikatnie położył płetwę na łapie Jaxa. Byłeś podekscytowany i w porządku, ale teraz czas posłuchać i pomóc. Jax powoli skinął głową.
Toby i Jax razem pomogli rozplątać wstążki Juni. Benny i Remy przewinęli instrumenty. Squeaky trzymał teleskop sowy nieruchomo, podczas gdy Toby starannie sklejał pękniętą soczewkę. Wkrótce scena znów wyglądała pięknie. Tłum klaskał nie za występ, ale za pracę zespołową. Burmistrz Borsuk wrócił na scenę. Co za wspaniały przykład serca i harmonii. Czy ktoś chciałby zakończyć przedstawienie chwilą ciszy? Zwierzęta spojrzały na Toby'ego. Znów się zarumienił, ale tym razem zrobił krok naprzód. Usiadł na środku sceny, wziął głęboki oddech i zaczął. Czasami las jest głośny, czasami cichy, ale zawsze jest miejsce na każdy dźwięk. Opowiedział spokojną, łagodną historię o ślimaku, który powoli przemieszczał się przez las, pomagając innym samą swoją obecnością. Kiedy mówił, zwierzęta pochylały się, ich ciała się rozluźniały, a oddechy zwalniały. Pod koniec cała polana zamarła ciepła, spokojna i pełna spokoju. Muszla Toby'ego rozbłysła każdym delikatnym odcieniem przynależności. Po długiej pauzie wszyscy wstali i zaczęli klaskać nie dziko, ale delikatnie łapkami, skrzydłami i kopytami. Byłeś niesamowity, powiedział Squeaky, przytulając go. Masz talent, powiedział Jax. Łączysz wszystkich. Toby uśmiechnął się. Chyba tym też warto się podzielić. Tej nocy zwierzęta schowały się w swoich gniazdach, norach i norach, czując się bezpieczne, dostrzegane i częścią czegoś większego. A w blasku księżyca domek na drzewie Toby'ego delikatnie świecił zupełnie jak jego serce. Toby i niespodzianka na Snowy Hill. Płatki śniegu delikatnie opadały nad Harmony Hollow, pokrywając las białą kołdrą. Drzewa miały oszronione płaszcze, staw miał lśniącą szklaną pokrywę, a nawet domek na drzewie żółwia Toby'ego był zwieńczony puszystym śnieżnym kapeluszem. Toby uwielbiał śnieg. Sprawiał, że świat stawał się cichy i nieruchomy, zupełnie jak jego myśli, gdy był spokojny. Jego skorupa lśniła delikatnym, srebrzystym błękitem kolorem spokoju. Wiewiórka Squeaky wpadła przez drzwi, już w rękawiczkach. Toby, czas na sanki, chodź! Nigdy wcześniej nie jeździłem na sankach, powiedział Toby. Oczy Squeakiego rozszerzyły się. Nigdy? No cóż, dziś jest ten dzień. Na zewnątrz zwierzęta z całej Hollow zebrały się na wzgórzu Wigglytail. Bóbr Benny zbudował rampę ze śniegu. Królik Juni ustawił sanki z kory drzewnej. Nawet sowa zrobiła wszystkim na drutach ocieplacze na uszy. Toby wybrał małe sanki i ostrożnie położył na nich swoją skorupę.
Jesteś pewien, że to bezpieczne? Zapytał nieco nerwowo. Całkowicie, powiedział Squeaky, śmigając obok. Hu! Toby wziął głęboki oddech. Raz, dwa, trzy. Zsunął się do przodu najpierw powoli, potem szybciej. Śnieg szumiał pod nim, oczy mu się rozszerzyły, usta otworzyły. Hu! Krzyknął, śmiejąc się, zjeżdżając ze wzgórza, a jego skorupa lśniła srebrem i radosnym złotem. Wylądował w miękkiej zaspie i wystawił głowę z uśmiechem. To było fajne. Ale gdy strzepywał płatki śniegu, z pobliskiego lasu dobiegł głośny trzask. Słyszałeś? Zapytał Szop Remy, który właśnie zakończył swoją turę. Toby skinął głową. Dochodziło ze starej, wydrążonej ścieżki. Podążyli za dźwiękiem i znaleźli mały mostek taki, który przecinał zamarznięty strumień zerwany na pół. Po drugiej stronie siedział jeżozwierz z szeroko otwartymi oczami. Utknął w zaspie. Pomocy, pisnęła. Byłam w odwiedzinach z Pinecone Ridge, ale mostek pękł, kiedy przechodziłam. Skorupa Toby'ego rozbłysła na zielono i srebrno kolorami skupienia i spokoju pod presją. Nie martw się, powiedział. Wrócimy bezpiecznie. Benny zbadał połamane deski. Zbyt ryzykowne, żeby teraz je naprawić. Śnieg jest za głęboki. Remi wskazał na drugą stronę strumienia. Tam jest płytki zakręt. Możemy zbudować most śnieżny. Dzięki pracy zespołowej i trzepoczącym rękawicom zwierzęta zwijały śnieg w gigantyczne bryły. Benny upchał je ciasno. Squeaky wygładził powierzchnię płaską gałęzią. Toby kierował planem niczym cichy kapitan, podsuwając pomysły i dodając otuchy. W ciągu godziny mieli solidny, śnieżny most, wystarczająco szeroki, by jeżozwierz mógł go pokonać. Przeszła ostrożnie, chwiejąc się lekko. Toby podał płetwę. Dziękuję, powiedziała. Jestem Penny. Wszyscy uratowaliście moje łapy. Zawsze, Penny, odparł Toby. Przyjaciele pomagają przyjaciołom, zwłaszcza na śniegu. W ramach podziękowania Penny otworzyła swoją torbę podróżną i rozdała karmelki z miodem sosnowym. Były ciągnące, słodkie i rozgrzewały brzuch. Tej nocy, z powrotem w przytulnym domku na drzewie, Toby wyjrzał przez okno. Płatki śniegu wciąż tańczyły, a w oddali migotały maleńkie światełka z domków dla zwierząt. Jego skorupa lśniła delikatnym błękitem, złotem i zielenią zimową mieszanką radości, życzliwości i odwagi. Popijał ciepłą herbatę z korzeni i szeptał do gwiazd. Nawet w najzimniejszych chwilach ciepło znajduje drogę.
Toby i muszla. Wielu kolorów, pewnego słonecznego poranka w Harmony Hollow, żółw Toby obudził się z czymś dziwnym. Spojrzał na swoją muszlę i zamrugał. Błyszczała wszystkimi kolorami naraz. Wiry błękitu, różu, zieleni, złota i fioletu mieniły się niczym tęczowy staw. Zwykle jego muszla miała jeden lub dwa kolory, które pasowały do jego nastroju, ale dziś lśniła nimi wszystkimi. Odwrócił się powoli. To coś innego. Wiewiórka Squeaky wychyliła głowę przez okno. Toby, twoja muszla wygląda jak cukierkowa kulka. Szop Remy wspiął się po drabinie domku na drzewie. Wow, zjadłeś brokatowe jagody na śniadanie? Toby zachichotał. Jeszcze nie, ale czuję się dziwnie. Właśnie wtedy sowa wpadła do środka, mrużąc oczy i patrząc na plecy Toby'ego. Fascynujące. Ten rodzaj migotania może oznaczać, że twoje serce odczuwa wiele rzeczy naraz. Toby przechylił głowę. Ale nie czuję się zdezorientowany ani zdenerwowany, po prostu pełny. Pełny czego? Zapytał Squeaky. Przekonajmy się, powiedział Toby. Szli przez las, mając nadzieję, że coś lub ktoś pomoże Toby'emu zrozumieć olśniewający wygląd jego skorupy. Przy krzakach jagód Benny Bubr machnął do nich. Toby, spójrz na to! W kępie jeżyn zaplątał się mały jelonek, drżąc. O nie, powiedział cicho Toby. Poruszał się ostrożnie, ścinając kolce nożycami do liści i szepcząc cicho do jelonka. Wkrótce jelonek był wolny i przytulił się do swojej matki. Toby uśmiechnął się ciepło, a jego skorupa zalśniła złotem i zielenią. Jest jedno uczucie, powiedziała Remi. Życzliwość i spokój. Na dalszej ścieżce znaleźli królika Junię, węszącego pod muchomorem. Zgubiłam naszyjnik z kamyków, powiedziała. Ten, który zrobił tata. Skrzypiący wskoczył na pień. Poszukajmy razem. Przeszukali każdą dziurę, stertę liści i każdy kamień. W końcu Toby dostrzegł coś błyszczącego w kałuży. Sięgnął do środka i uniósł to naszyjnik Juni. Promieniowała. Dziękuję. Muszla Toby'ego rozbłysła na różowo i niebiesko. Kolejne uczucie, powiedziała sowa. Radość i troska. W miarę jak szli dalej, wiatr się wzmagał. Nadciągały szare chmury. Zaczął padać deszcz, najpierw mrzawka, potem ulewa. Zwierzęta pobiegły szukać schronienia pod wierzbą. Toby zaśmiał się, gdy krople deszczu tańczyły na jego muszli. W sumie lubię deszcz. Wszyscy zachichotali i przytulili się do siebie, przytuleni i bliscy. Kiedy deszcz ustał, na niebie pojawiła się jasna tęcza. Toby spojrzał w górę. Potem spojrzał na swoją muszlę. Błyszczała wszystkimi kolorami tęczy, delikatnie zmieniając się i wirując.
Chyba teraz rozumiem, powiedział cicho. Moja muszla zmienia się pod wpływem uczuć, ale dzisiaj czułem tak wiele rzeczy. Radość, życzliwość, ciekawość, spokój, troskę, a nawet odrobinę smutku. I wszystko jest w porządku. Razem tworzą coś pięknego. Przyjaciele skinęli głowami. Uczucia nie muszą pojawiać się pojedynczo, powiedział Squeaky. I nie musimy ich wszystkich od razu rozumieć, dodał Remy. Po prostu należą do nas, powiedział Toby. Jak kolory na niebie. Tej nocy, gdy nad Harmony Hollow migotały gwiazdy, Toby odpoczywał na skrawku mchu pod wierzbą. Jego skorupa delikatnie lśniła w blasku księżyca wszystkimi kolorami, miękka i pewna. A zasypiając, wyszeptał. Nawet gdy czuję wszystko, wciąż jestem sobą.